Na pierwszy rzut oka nic szczególnego, zwykły kawałek węgla, taki jak miliony innych wrzucanych swego czasu każdego dnia do palenisk statków i parowozów. Ale ten konkretny był inny. W jego wnętrzu czekała niebezpieczna niespodzianka. Wrzucony do paleniska eksplodował, uszkadzając kocioł. Brzmi to jak pomysł z jakiegoś marnego filmu szpiegowskiego albo z gry komputerowej. Czy to w ogóle ma jakiś sens? Zacznijmy od początku.
Well, that certainly struck a nerve.
Węglową torpedę wynalazł kapitan Thomas Courtney z Konfederackiej Służby Wywiadowczej. W czasie wojny secesyjnej termin torpeda obejmował szeroki wachlarz ładunków wybuchowych, w tym to, co dziś nazwalibyśmy minami lądowymi, morskimi, improwizowanymi ładunkami wybuchowymi i pułapkami. Północne gazety nazywały wynalazek Courtneya torpedami lub czasem piekielnymi maszynami. Sam Courtney nazywał go węglowym granatem. Węglowa torpeda była tak naprawdę żeliwnym odlewem o wielkości około dziesięciu centymetrów, pustym w środku. Ścianki miały około dwa centymetry grubości. Do środka wsypywano około stu gramów prochu czarnego, mniej więcej tyle, ile zawierały trzy ówczesne granaty. Całość zamykano, pokrywano woskiem i obsypywano pyłem węglowym. Efekt? Na oko zwykła bryła węgla o wadze około półtora kilograma. Taki węgielek wystarczyło podrzucić do składu opału. Gdy trafił do paleniska kotła parowego, wybuchał. W najlepszym przypadku eksplozja uszkadzała kocioł i unieruchamiała maszynę. W najgorszym wypadku mogła doprowadzić do katastrofalnego wybuchu kotła, powodując śmierć załogi i pasażerów. Przypadkowe eksplozje kotłów były wtedy powszechne i często kończyły się zniszczeniem całej jednostki. Torpeda węglowa po użyciu pozostawiała niewiele śladów wskazujących na sabotaż. Courtney otrzymał zgodę na utworzenie oddziału, który miał przeniknąć za linię wroga i podrzucać torpedy do stosów węgla, którymi zasilano parowce Unii. Miał również zamiar używać torped przeciwko lokomotywom parowym, ale nie ma potwierdzonych przypadków takiego użycia. dziewiętnastego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku kanonierka Unii schwytała kuriera Konfederacji przeprawiającego się przez Mississippi. Miał on przy sobie list od Courtneya opisujący węglową torpedę. Dokument trafił do admirała Davida Portera, który natychmiast wydał rozkaz generalny numer sto osiemdziesiąt cztery. Wróg wdrożył nowe wynalazki służące do zabijania ludzi i niszczenia jednostek w postaci torped oraz przedmiotów przypominających węgiel, które mają być podrzucane do naszych zapasów węgla w celu wysadzenia statków lub ich uszkodzenia. Oficerowie mają obowiązek dokładnie kontrolować Barki z węglem. W każdej chwili muszą być one pilnowane, a każdy, kto zostanie przyłapany na podrzucaniu takich przedmiotów, zostanie natychmiast rozstrzelany. Większość dokumentacji została spalona pod koniec wojny secesyjnej, więc nie da się z całą pewnością ustalić, ile statków zostało zniszczonych przez torpedy Courtneya. Mówi się o dwóch albo trzech parowcach. No dobra, ale co z parowozami? Tutaj niestety nie ma żadnych konkretów. Udało mi się dotrzeć do opracowania pracownika C I A, członka zespołu do spraw historii tej organizacji. Wspomina on o mającej miejsce w czasie drugiej wojny światowej operacji Pastorius. W jej ramach organizacja sabotażowa niemieckiego wywiadu wojskowego wysadziła na brzeg ośmiu sabotażystów z okrętów podwodnych U-Boot na plażach w Nowym Jorku i na Florydzie między dwunastego a siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Po zejściu na ląd obie grupy zakopały skrzynie z materiałami wybuchowymi, bronią, pieniędzmi i innym sprzętem. Wszyscy sabotażyści zostali aresztowani, zanim zdążyli przeprowadzić jakikolwiek akt sabotażu. Po odkryciu ich skrytek F B I znalazło kilka bomb węglowych oraz powiązane z nimi zapalniki. Bomby węglowe miały być wrzucone do tendrów parowozów w ramach planów Abwehry mających na celu paraliż sieci transportowej U S A, ale również U S A eksperymentowało z węglowymi bombami. Bomba węglowa stworzona przez amerykańskie Biuro Służb Strategicznych, czyli poprzednik C I A, była dostarczana w zestawie kamuflażowym, który umożliwiał agentom w terenie dopasowanie wyglądu bomby do odcienia lokalnych zapasów węgla, ponieważ te mogły znacznie się różnić w zależności od obszaru okupowanego przez nazistów. Testy terenowe wykazały, że taka bomba węglowa była w stanie zniszczyć palenisko lokomotywy. Zauważono, że gdyby testowany kocioł był pod ciśnieniem, doszłoby do jego rozerwania, co spowodowałoby jeszcze większe zniszczenia. Inny test, przeprowadzony w domowym kominku, zakończył się wybuchem, który uniósł dach i wybił kilka okien. Inne znalezione przeze mnie źródło sugeruje, że C I A przygotowała wybuchowy węgiel do sabotażu kolei północno-wietnamskich podczas wojny w Wietnamie, ale do tego już C I A w swoim opracowaniu się nie przyznaje. Pomimo niskich kosztów produkcji i relatywnej łatwości w podrzuceniu bomby węglowej, jej działanie było totalnie losowe. Nie było pewności, kiedy i czy w ogóle trafi do paleniska. Jednocześnie wywołane zniszczenia ciężko odróżnić od zwykłej awarii, więc nigdy nie dowiemy się, ile parowozów faktycznie padło ofiarą jednej dobrze podłożonej bryłki węgla. Jeśli podobał Ci się ten film, obejrzyj sobie kolejny. Sądzę, że też Ci się spodoba.